Biegniemy, biegniemy, Polacy. Tutaj ciężarki na nogach, widać je? Nie wiem, czy widać, widać, może widać, może nie widać. I biegniemy dalej. I trzy nazwiska. Niebezpieczny skręt w prawo. Grzegorz Braun, Janusz Korwin-Mikke w dalszym ciągu w swojej formie. I tutaj postać może kontrowersyjna, niemniej Sławomir Mentzen w dalszym ciągu poszukuje. Facet jest jeszcze młody. Kilka słów. Grzegorz Braun, chciałbym się zwrócić do pana. Panie Grzegorzu, proszę przepracować swoje traumy pokoleniowe i nie budować na tym polityki. Ukrainizacja Polski. <laughs> Rozmawiałem z Ukraińcami w ich rodzimym drugim języku, to jest w języku rosyjskim. Rok temu nie ukrywali, że tęskni im się do swojego kraju, do Ukrainy. Więc to nie jest tak, że ktoś tutaj tych Ukraińców nam wepchnął. Janusz Korwin-Mikke, no to wiadomo, ciągle w swojej formie, rubaszno, szowinistyczne komentarze, ha, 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 to tamto. No ale jak już wrzuta, idziemy pod górę. Oj, jak wrzuta, że ciemnoskórzy, to tak zakamuflowanie powiedział. Chyba mają mniejszą inteligencję. No to chyba nie za ciekawie, Polacy. Dalej. Panie Mentzen, panie Sławomirze, tak powiem szczerze, no z tą bronią dostępną dla wszystkich, trochę wyobraźni. W Stanach co i rusz. Strzelanki w szkołach. Dzieciaki się zabijają. Nie przystoi w tym kierunku. Oj, zadyszka jest. To tyle. Polacy, działajcie trochę. Yeah. Ah.